Hej kochani, witam się z wami bardzo serdecznie. Jest wtorek po świętach, 23 kwietnia dzisiaj. Właśnie zakończyłam dla was tego świątecznego vloga, bo wczoraj mi się już nie udało. No i co, Laurka sobie śpi, ja właśnie sobie już tu część tego świątecznego vloga obrobiłam i tak jak mówiłam, wracamy, tak chcę, żeby pojawiały się częściej vlogi, nawet takie króciutkie. Jeżeli dzisiejszy vlog wyjdzie 3-minutowy, to będzie 3-minutowy. Stwierdziłam, że lepiej, że będę wrzucać coś codziennie, nawet jakby miało być takie króciutkie, nawet jakby miał być to krótki, 2-minutowy update, to będę się tak do was odzywać po prostu. No i ogarniam sobie, właśnie zbieram sobie pranie i idę sobie puścić pralkę, bo mam takie delikatniejsze rzeczy, wiecie, do prania na 30 stopni, więc sobie to teraz wypiorę. Zobaczcie, mam zdjęcia z urodzin babci. Zobaczcie, jaka tu lalunia była malutka, wyostrzy. O, zobaczcie, jaka tu lalusia była malusia. Nie może wyostrzyć, o. I Anteczek mój z tamtego roku, tu rodzinny. To wam może nie będę pokazywać, bo może nie każdy chce być na vlogu. O, a tutaj jeszcze. O, jaka była malutka. Piękne. Bardzo ładne to zdjęcie. Włożę sobie do ramki, do albumu będzie. Jak znalazł. Dobra, kochani. Ja ogarniam się i włączam sobie do ładowania aparat, bo zaraz mi się rozładuje. To znaczy mam jedną kreskę. O, jak tracę tą ostrość, bo mi się ten autofokus włącza. Nie wiem czemu. Nie wiem, jak ja to robię, że go włączam. Dobra, podłączam ten aparat i wiecie co? Chyba muszę zacząć zbierać na nowy sprzęt. Nie wiem, mam nowy aparat, przecież ten aparat będzie miał rok. Ma rok, jakoś teraz ma rok dopiero ten aparat, ale powoli chyba zacznę sobie odkładać pieniążki, bo coś czuję, że przy moim trybie i tym, jak on jest traktowany, to on niedługo pociągnie. Laura, popatrz na mamę. Dzieci się bawią. Ciekawe jak długo. O właśnie, tak długo. Bo usiadłam na huśtawce. O, Luśka. Zamawiam taką panterkę. Jak ma Luśka. Będzie szyte. Turbanki będą ładne z tego. Budki wyschły, mama czyściła. Tu moja lalunia, proszę bardzo, tak się prezentuje. Łobuziara, taka byłam na placu zabaw. O, już się rozbieram, idziemy do domu. Już jej powiedziałam, że idziemy do domu. A gdzie mój Antoś? Tam jest mój Antoś, nie widać go.
Hej kochani, następnego dnia. Ja odwiozłam Antka z opóźnieniem oczywiście do przedszkola, jest już godzina 9. Ja jem dzisiaj na słodko. No. Normalnie nie mam siły sobie nawet zrobić śniadania. A później jak Luśka pójdzie spać, to Maria
Co?
zostanie czuwać z Lusią, a ja skoczę do Oświęcimia.
Po co?
Muszę przywieźć ty, leż i pij. Luśka tu je mleko.
Musisz przywieźć.
Zrobiłam jej mleko. Muszę przywieźć kartę szczepień Laurki.
Ja.
I zajechać do przychodni i załatwić szczepienia, ok? Nie chcę się z nią jeździć.
No.
Zostaniesz?
No, no pewnie.
Z nią? Jak będzie spała?
No.
No to taki plan. Już mogę stwierdzić, że to nie jest zdecydowanie ani jej, ani mój dzień. Ja czuję się jak kupa, nie wiem, boli mnie gardło i katar mi wchodzi i nie wiem skąd i jak, no. A ta jest taka durku, że jak jej znikam z pola widzenia, to od razu wyje. O. Nie dam ci aparatu. I tak, matka się dzisiaj tak ubrała. Ta bluza z szachownicy, taka fajna. Taka trochę robiona na taki retro styl, wiecie, ta są modna, taka oldschoolowa, o. Klapersy. Nie, i getry. Ja bardzo lubię leginsy z Pepco, ale chyba za bardzo je pochwaliłam, bo mam dziurę w kroku. <laughs> Mam dziurę w kroku, muszę sobie to przelecieć na maszynie. Muszę sobie ubrać te drugie. To mam normalnie dziurę w kroku. Nigdy nie miałam getrów z Pepco i dziurą w kroku. A może to tak specjalnie.
A masz tą suknię Biedreny?
Pokażę ci, babciu. No ja jestem w mojej bluzie, w tym i mam na sobie te scholo, te takie trochę <laughs> takie wiecie, buty z Biedry. One fajnie pasują do tej bluzy moim zdaniem. Wzięłam też swój plecak i jadę do mieszkania, jadę zabrać kartę szczepień Laurki i jadę jej załatwić szczepienie. No i później moja mama odbiera Antosia, także fajnie, bo nie muszę po niego jechać. Laurka sobie zasnęła. Wkurzona jestem, bo mi tu jeden paznokieć tak trochę odchodzi i podchodzi i co sobie o włosy, to mi się zaczepia. No i tak, no trzymajcie kciuki, żebym to wszystko załatwiła szybciutko i żeby wszystko poszło po mojej myśli z tym szczepieniem i tak dalej. Trochę świeci słońce, ale jest strasznie zachmurzone, tak jakby miał spaść deszcz. Później, jeżeli nie będzie padać, to zabieram dzieci na podwórko. Jutro ma być bardzo ciepło u nas.
I tak sobie pociąłam ręce, bo mam krem jeszcze na rękach i nie chcę chwytać kierownicy. No ale nic, startuję i jadę. W ogóle jestem cała jakaś wszędzie upaćkana. Tu jeszcze mam trochę z wody, bo sobie zapierałam. Całe widzę te spodnie, mam cały kurde brud. Jezus, jakie one są brudne wszędzie. Gdzieś umaćkane przez Luśkę. Przebiorę sobie na mieszkaniu, bo chyba jakieś tam jeszcze jakieś na inne spodnie, bo normalnie brudne jak nie wiem. Dobra, jadę. Jakie są umaziane wszędzie. Lucha. Też macie tak z dziećmi normalnie, jak coś jadła wafelka ryżowego, tego wafla ryżowego, ale był z białą czekoladą. No i tak mnie umaziała wszędzie. Dobra, mam 4 minuty nagrywania. Odezwę się do Was później. Proszę bardzo, zmiana spodni, zmiana stylówki i powiem Wam, że przejrzałam tak w to, co mam tam, Luśki ubranka ostatnio, no i dużo rzeczy już odłożyłam i może się wydawać, że wow, zaszalałam na zakupach ostatnio i zaszalałam rzeczywiście, ale tak naprawdę zaszalałam głównie pod siebie, dla siebie na rzeczy, ale powiem Wam, że Luśka wcale tak... Antek jest ubrany na lato, to prawda, ma jeszcze na pewno ma jeszcze jakieś dobre, krótkie spodenki z zeszłego roku, ma jeszcze jakieś, które były za duże, więc takie tylko, wiecie, jakieś bawełniane mu na pewno jeszcze dokupię, pewnie maks 2 pary. I Antoś będzie ubrany, zresztą Antoś jest dzieckiem, które się nie brudzi, on jest naprawdę czyściutki zawsze. No ale takie małe dziecko jak Luśka. Luśka jest mega brudaskiem, a i powiem Wam, że Luśka takich na lato stricte rzeczy to wcale nie ma. Ma tak naprawdę, ona ma 3 koszulki z krótkim rękawem, tą z ananasem, którą jej kupiłam, panterkową i jedną, jak się nie mylę, chyba że o którejś nie pamiętam, i tą z ananasem panterkową i z myszką Miki ma jedną podkoszulkę. Ma dwie sukieneczki, takie, tą jedną jeansową, którą jej kupiłam i jedną tą w panterkę, którą jej kupiłam i tą w panterkę, one były po 20 zł, to bym jej na pewno chciała jeszcze dwie, trzy dokupić. Tym bardziej, że ona potrzebuje na pewno dwie zmiany na dzień ubrań, bo się mega Laura brudzi. Wiecie, tu coś je, tu coś tam, a w lecie też dziecko się poci i nie chodzi cały dzień w tych samych ubraniach, na przykład biega czy coś. Także na pewno te sukieneczki, no na pewno pod koszulkę, aha, jeszcze ma te w paseczki z wisienką.
No ma jeden ten komplecik, taki ze spodenkami, no z krótkie spodenki to i bankowo muszę dokupić i jeszcze chciałabym jej kupić jakieś, wiecie, kombinezony, takie łączone, ale to taki jeden, max dwa, jak mi się coś będzie podobać. No i wtedy Luśka będzie dopiero ubrana, ale myślę, że ona tak przehasa właśnie głównie, myślę, w sukienkach. Także te, a wiem, tak jak mówiłam wam, ucięło mi, a tak jak mówiłam, to te basicowe sukieneczki z H&M-u po 20 zł bardzo fajnie się u nas sprawdzały w tamtym roku i myślę, że w tym, tym bardziej się sprawdzą. Wiem, że nie ostrzy, za chwilę skończy mi się w ogóle pamięć, więc kasuję stare filmy, które już mam pozrzucane i lecę. Mam kartę szczepień i lecę do szczepienia Luśkę zarejestrować. Oj, kochani, źle się dzieje, coś mnie rozkłada, coś mnie zbiera i nie jest to dobry znak, bo boli mnie gardło, boli mnie głowa, zaczyna mi się katar i no, jestem mega osłabiona i zmęczona, także poćwiczyła. No, na maksa, jeden dzień. Ekstra. Wypiłam sobie polopirynę na ból głowy i mam nadzieję, że gorąca herbata mnie uratuje, bo jutro od razu jadę rano po jakiś, nie wiem, po jakąś aspirynę, nie wiem, cokolwiek, żeby się uratować. Nie chcę być chora. Nie chcę być chora, dzieciaki są zdrowe, więc no. Muszę zacząć brać też jakieś, może suplementować jakieś witaminy albo coś, bo może mi jest to potrzebne. Może sobie coś kupię. Takiego na pewno witaminy jakieś. Ach, wiecie co, nie mam już siły. <laughs> Kończę tego vloga. Wypiję sobie tą ciepłą herbatę, coś sobie tam pogrzebię, jeszcze załaduję vloga, który miał się dzisiaj pojawić, nie pojawił się. Nie wiem, coś z internetem i muszę się tu zacząć po chwili jutro też organizować, żeby wrócić na osiedle. Nie wiem właśnie, kiedy będę wracać, bo nie wiem, czy mój tato pojedzie po męża, czy ten, a zresztą na pewno do weekendu nie wrócę, bo w piątek idę na paznokcie rano, na 9:00. Ma przyjechać pan od schodów też na wycenę w domu do schodów, no i nie wiem, zobaczymy. Dobra, kochani, nie przeciągam już, bo nie mam siły, zresztą chyba <laughs> widzicie, że normalnie oczy mi się same będą zamykać za chwilę. Także chcę sobie tutaj poogarniać, co mam poogarniać. Muszę sobie zapłacić jeszcze za rachunek za telefon, który był do wczoraj. No i tyle na dziś. Do usłyszenia w kolejnym vlogu. Kciuk do góry, subskrybujcie i wchodźcie na Instagram, jeżeli macie. Mało nas tam w porównaniu z YouTube'em. Nie wierzę, że tak mało osób, które mnie ogląda, ma Instagram. Wchodźcie, bo tam też jesteśmy, tam też się udzielamy dość dużo, gadamy i myślę, że tak no, Ostatnio myślę, że frekwencja na Instagramie, jeżeli chodzi o naszą obecność, się poprawiła. Także pa.